Przyczepa furgon C czterysta do przewozu motocykli, kładów lub innych ładunków. Zapraszam do szybkiej prezentacji.
Sprawdź prawdziwe raty zero procent. R R S O zero procent tylko w Nowim.
Przyczepę mamy w wersji kompozytowej, aczkolwiek ta przyczepa występuje, ten model przyczepy występuje również w wersji aluminiowej. Kolor, jak widzimy, biały i to jest kolor tego poliestru, który jest z przodu oraz na dachu. Kolorów poliestru mamy do wyboru pięć, to znaczy biały, do tego czarny, niebieski, oliwkowy oraz szary. Drzwi boczne obsługowe. To jest opcja w tej przyczepie, tak samo jak opcją jest to, że te drzwi możemy mieć w ilości dwóch sztuk, to znaczy po jednej oraz po drugiej stronie. Chodźmy teraz do czegoś istotnego, to znaczy do tego wygiętego dyszla. Widząc ten dyszel, widzimy, że buda przyczepy jest niżej osadzona, środek ciężkości też jest niżej osadzony i gdy widzimy taki wygięty dyszel w przyczepach Debon czy w przyczepach Cheval Liberté, jesteśmy pewni, że mamy tutaj niezależne zawieszenie Pullman dwa. Co to znaczy? Przy osi wtedy mamy wahacz, amortyzator oraz sprężynę, dzięki czemu, e, dzięki czemu ładunek oraz samo prowadzenie tej przyczepy jest bardziej stabilny, bo nie rzuca nam e, tak bardzo na zakrętach, na dziurach, czy też po jeździe po jakimś szutrze. No i dodatkowo standardowo jest tutaj również kółko podporowe, hamulec oraz urządzenie najazdowe. Koła wychodzą poza obrys przyczepy, czyli podłogę w środku mamy płaską i jest tam więcej miejsca. Tutaj też mamy taki klin pod koła oraz podporę stabilizującą rurową. Trap. Trap jest znany z przyczep dla koni, ponieważ jest on dwufunkcyjny, to znaczy, że możemy go otworzyć na bok, co właśnie pokazuję. Możemy go otworzyć na bok i tutaj na końcu mamy taki, o właśnie, taki stoper i teraz już te drzwi są zablokowane, nie powinny nam odlecieć na wietrze. Ale jak wspominałem, że znany jest ten trap z przyczep dla koni, to teraz go otworzymy tak, żeby te konie mogły wejść do przyczepy. No w tym wypadku może nie konie, ale na przykład, żeby mogły sobie wjechać motocykle albo kłady. O właśnie. W ten sposób otwierając przyczepę możemy bez problemu wjechać kładem, możemy bez problemu wjechać jakimś motocyklem, szczególnie, że mamy w ofercie takie blokadory do motocykli, y, które montujemy tam na przedzie i wtedy, gdy wjeżdżamy motorkiem, to e, motocykl nam się nie przewraca. Motocykl możemy również zabezpieczyć dzięki tutaj takim cybantom. Te cybanty w tej przyczepce występują w ilości sześciu sztuk. Podłoga oraz trap jest aluminiowy, a po mojej lewej stronie tutaj jest lampka LEDowa, która świeci w momencie podłączenia przyczepy do samochodu, chociaż wiem też, że klienci montują sobie tutaj jakiegoś U P S-a, jakiś akumulator, żeby ta lampka mi świeciła cały, cały czas. Ja mam prawie dwa metry wysokości, więc ta przyczepka jest ode mnie nieco większa. Dokładne wymiary są teraz opisane pode mną. No i widzimy tutaj również te drzwi boczne, które możemy otworzyć również od środka. Myślę, że to wszystko o tej przyczepce. Jeżeli są Państwo zainteresowani takim modelem lub nieco większym, lub nieco mniejszym, zapraszamy do kontaktu. Ja już kończę. Na dzisiaj życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Sprawdź prawdziwe raty zero procent.
R R S O zero procent tylko w Nowim. Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.